Kongres Inwestorów Wall Street Karpacz dwa tysiące dwudziesty trzeci. W naszym studiu jest gość, państwa i mój, Sobiesław Kozłowski, dyrektor Departamentu Analiz i Doradztwa Noble Securities. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie dyrektorze, po tylu latach, trzydziestu ponad, jak dobrze liczę, wolnego rynku w Polsce, czy możemy mówić, że rynek inwestorski jest już bardzo dojrzały?
Dobre pytanie. Wydaje mi się, że jeszcze widzę elementy, które można poprawić i, i żebyśmy weszli na wyższy poziom dojrzałości. W tym sensie ceny wezwań, gdyby były wyższe, na przykład w przepisy odnośnie wezwań można by zmienić. Więcej osób mogłoby jednak oszczędzać poprzez rynek kapitałowy, no bo generalnie Polska, jak większość czy duża część krajów w Europie, bazuje na systemie na systemie kontynentalnym, czyli gospodarka jest finansowana przez banki. No i a na przykład w przeciwieństwie do Wielkiej Brytanii czy Stanów Zjednoczonych, tam gospodarka jest finansowana przez, przez w dużym stopniu przez banki inwestycyjne. No i w, w tym kontekście tutaj też dodam taką kwestię, że od dwa tysiące dziewiątego roku można powiedzieć, że mamy hossę hosannę, czy bardzo mocne wzrosty na rynkach rozwiniętych, czyli DAX na przykład na historycznym szczycie, czy już nie wspominając o Nasdaqu czy S and P ze Stanów, które, które są na, pokonały historyczne maksima, trochę się teraz cofnęły, powiedzmy od swoich szczytów, ale dynamicznie odrabiają swoją przecenę. A dla przykładu WIG dwadzieścia, no ostatnio, bo w, w mijającym tygodniu przebijał granicę dwóch tysięcy punktów, a dla przypomnienia w, w swoim szczycie blis-, był blisko pokonania czterech tysięcy punktów. Oczywiście to ma swoją specyfikę, ale też warto dodać, że na przykład no, S WIG osiemdziesiąt testuje swoje A T H, swoje historyczne maksima. Przy czym to dalej odbywa się, że tak się wyrażę, bez zaangażowania czy wsparcia dużej części, nie wiem, społeczeństwa, polityków, w tym sensie, że ten rynek kapitałowy jest trochę traktowany po macoszemu. Być może tak ma być. Wydaje mi się, że żeby być rynkiem rozwiniętym, no to jeszcze też z innej strony, od strony spółek, przydałoby się więcej spółek nowych technologii czy liderów w swoich branżach w ujęciu, mówię nie tylko polskim, ale czy europejskim, czy, czy globalnym. Także z tej perspektywy Można powiedzieć, że no okej, mocno rynek odbił od dołka z października. Po kwietniu, maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego nastroje tutaj na Wall Street są, powiedzmy, pozytywne, ale jeżeli tutaj miałbym tak porównać do na przykład innych krajów, no to jeszcze do tego rynku rozwiniętego trochę brakuje. Dla przykładu już na, na koniec, jeżeli chodzi o, o to pytanie, to bym dodał, że no właśnie dopiero co kończymy sezon publikacji wyników za pierwszy kwartał, czyli mamy końcówkę maja, a za chwilę w czerwcu już nie, pierwsze spółki będą ze Stanów publikowały wyniki za drugi kwartał. Także tutaj no, jest ileś elementów po różnych stronach do, do poprawy, żeby stać się tym, nie mówię, że może globalnym, ale euro, europejskim rynkiem rozwiniętym, europejskim rozwiniętym rynkiem kapitałowym.
Panie dyrektorze, wspomniał pan na początku, że dobrze by było, gdyby więcej ludzi w Polsce zajęło się inwestowaniem. Czy to oznacza, że relatywnie mało Polaków inwestuje dzisiaj?
To jak najbardziej mało osób inwestuje i to może to też jest szersza kwestia w tym sensie, mało osób chyba sobie zdaje sprawę z tego, że wysoka inflacja, no mamy czternaście przecinek siedem procent, to powoduje, że spada siła nabywcza pieniądza. No i pytanie, jak się przed nią uchronić. Widzimy wysokie ceny, czy dużo wyższe ceny w sklepach. Okej, no to widzimy te, te, te koszty, no ale pytanie, czy można jakoś aktywnie próbować ochronić, a być może zwiększyć wartość swojego kapitału. No i tutaj ta odpowiedź pewnie relatywnie mało osób odpowiada. Państwo jako agencja informacyjna widzicie, jaki jest popyt na informacje. Są okresy, że jest duże, dużo zapytania, są, jest, są okresy, gdzie ten popyt jest relatywnie mniejszy. No i zazwyczaj ten popyt jest w sytuacjach skrajnych. Powiedzmy wybuch wojny w Ukrainie, mocne spadki albo mocne wzrosty, to wtedy się, to się pojawia, przy czym to jest takie chimeryczne, czy periodyczne albo czasowe. Wydaje mi się, że wzrost świadomości ekonomicznej, to jest takim może idealistycznym podejściem, i, ale też świadomości decyzji, no za, za chwilę będziemy mieli wybory parlamentarne, i świadomości decyzji w, przy urnie, że to ma, może mieć wpływ na gospodarkę, czy też takie szersze spojrzenie na, na ekonomię, wydaje mi się, że to by zwiększało szanse na, na lepszy, lepszą koniunkturę, czy lepszą, trwalszą koniunkturę na rynku kapitałowym i też większą świadomość czy szansę na ochronę kapitału, czy też inwestycje. To nie muszą być akcje, to mogą być obligacje, mogą być fundusze.
No, duża część osób z jednej strony narzeka, że jest inflacja powiedzmy te prawie że piętnaście procent, ale dalej wpłaca na, na rachunek nieoprocentowany, czasami na, na lokatę. Akurat w promocjach ostatnio są to znaczące procenty, no ale dalej poniżej inflacji. No ale tak, że tak się wyrażę, podchodzimy do tej inflacji to tak malkontencko, ale też pasywnie, co do zasady, co do społeczeństwa. Akurat tak patrząc też na Wall Street, no to tutaj akurat przychodzą osoby o tej wyższej świadomości, takiej można powiedzieć, no, szukające odpowiedzi. Z jednej strony, jak kojarzę przekrój Wall Street poprzez lata, no to był, był, był taka hype czy moda na kryptowaluty, na nieruchomości. Wydaje mi się, że teraz jest taki zwrot w stronę, w stronę akcji i obligacji, co się już chyba dawno nie wydarzyło. No ale to, to powiedzmy, dla, zwrot jest wśród tych, tego grona najbardziej świadomego czy wykształconego. Ważne, że to może warto dodać, że lepiej być wcześniej, kiedy jeszcze ceny są relatywnie niskie, niż na końcu, kiedy ceny są wysokie, no bo to się wiąże z ryzykiem.
No właśnie, z jednej strony my, wysoka inflacja mogłaby skłaniać, kusić do inwestowania, ale z drugiej strony czasy są niepewne. Rynek jest trudny dzisiaj, czy nie?
To jest jak najbardziej zasadne czy fundamentalne pytanie. Przy czym, jeżeli jest pewność, to bym się bał już inwestować, a jeżeli jest niepewność, no to jest szansa na pozytywne zaskoczenie. Także no niestety rynek kapitałowy jest, ten, jest o tyle specyficzny, że ludzie jak wyższą, wyższą, widzą wyższą cenę, no to aha, to dobrze, to kupuję, ale to jest większe ryzyko, że być może no, kiedyś przyjdzie przecena. A w przeciwieństwie niż do tradycyjnej gospodarki, gdzie idziemy na rynek i chcemy coś kupić, to jak jeżeli jest niższa cena, to duża część osób raczej wybierze niższą cenę. No, a gdy właśnie są duże emocje, jest niepewność, no to się wstrzymujemy. Przy czym ja, ja, poda mi się stwierdzenie, że za, um, za przekonanie czy za pewność płaci się cenę. No właśnie tej, i kiedy jest pewność, to ceny są dużo wyższe czy wyższe. Jeżeli jest niepewność, to ceny są niższe, no ale wtedy trzeba mieć świadomość, że trzeba być może relatywnie krótko, trochę dłużej, być może dłużej poczekać, aż też zmieni się, zmieni się nastawienie inwestorów czy rynku. No i właśnie tak trochę wracając do, powiedzmy, do bieżączki czy do bieżącej sytuacji na giełdzie, po bardzo mocnym kwietniu i maju, kwiecień jeden z najlepszych miesięcy w historii na, na giełdzie, I mając na uwadze skrajnie pozytywne saldo nastrojów inwestorów indywidualnych, no ja czuję taki trochę, trochę niepewność, czy nie czuję się komfortowo w, w takim środowisku, że to jest dobry moment do kupna. Być może spekulacyjna sesję dwie, bo jeszcze wzrośnie, bo jest dobry sentyment, bo niektóre spółki jeszcze nie uczestniczą w tym, w tym rajdzie, to być może, ale w średnim terminie no, my, my jako Noble Securities zakładamy, że do września, października jakaś ochłodzenie nastrojów czy sentymentu nastąpi. Nie mamy pewności kiedy, być może to będzie Fed i nieoczekiwana podwyżka w czerwcu, czternastego czerwca, być może T S U E, o, o którym zapomnieliśmy i co ciekawe, ceny wróciły do powyżej poziomów z orzeczenia, z opinii rzecznika T S U E, rzecznika generalnego T S U E, czyli wróciły do poziomów szczytu ze stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To tak jak właśnie może tak nawiążę trochę do analogii, tak jak było, nie wiem, czy pan pamięta, czy państwo pamiętacie, jakby dwudziestego czwartego lutego wybuch wojny w Ukrainie, niepewność mocna przecena w lutym, w marcu i w kwietniu odrobienie tej przeceny i później już taka męczące, męczą, męczące spadki nieoczekiwane trochę. Czy miało być już tak dobrze? Niestety, znaczy niestety, ja jakby tak obawiam się, że właśnie, nie wiem czy akurat w, w czerwcu, no ale właśnie czy te, czy te argumenty, bo żeby był czynnik zaskoczenia, musi być coś nieoczekiwanego. Być może obniżka ratingu Stanów Zjednoczonych, czy pozbycie się potrójnego A, to jest nieoczekiwane. Być może zmiany w, w, na Białorusi, no, być może coś z Tajwanem, być może problemy, nie wiem, z Węgier albo jakiegoś innego państwa, być może sektor nieruchomości komercyjnych. Póki co widzimy mocne dane P K B ze Stanów, widzimy beneficjentów sztucznej inteligencji, czyli Nvidia czy Microsofta, czy spółki powiązane, Nvidia no po, po przychodach, no ale niektóre spółki są, sygnalizują, że wchodzą, czy mają sztuczną inteligencję, ale czy, jak to się przełoży na wyniki, to nie wiemy, ale kursy rosną. Summa summarum widzę dużo optymizmu, wydaje mi się, że ten optymizm wyprzedza trochę fundamenty. No i najbliższe tygodnie zapowiadają się ekscytująco, przy czym no, jak w marcu byliśmy, może za mocno spadliśmy, to wydaje mi się, że teraz za mocno wzrośliśmy.
Sami Państwo słyszeli, najbliższe tygodnie będą ekscytujące. Sobiesław Kozłowski, Noble Securities był naszym gościem. Dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do kolejnych spotkań.